Siemaneczko, witam was w odcinku z TNTRuna i dzisiaj będziemy sobie grać i się założymy o 50 zł.
Z kim?
Z tobą!
Nie!
Nie no, tak beka, ale dzisiaj gramy i...
A jeszcze ja, to ja pod Herliczka, nie umiesz mnie przestawić.
No i zaraz zaczynamy. Napisz TNT Wodę.
TNT Water, ty, ty, water.
Dobra, 50%.
63.
Dobra, już zaczynamy, dobra.
Jezu. Ja jestem słaby w TNT Run.
To jest ostatni odcinek w tym tygodniu, bo ja jedę z Harliczką na wycieczkę i niestety, ale...
No to nie fair, no bo zepsuł się Minecraft i nie działa i nie możemy nagrywać tej serii, co miała być.
Fuck! Przeteleportowało! Nie, nie, nie.
Ja nie używam double jumpa.
Ja używam w potrzebnych chwilach. Nie, Harliczka! Fuck! Spadłem!
Ja jeszcze jestem na pierwszym.
Ale mi trochę ladzi przy nagrywaniu.
No, myślisz, że mi nie?
Kurde, ile ja mam FP?
A, spadam! Nie, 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 nie chcę spaść.
Fuck!
Spadł.
Fuck! Fuck! Gościu za mną idzie.
Pipek, ja skaczę, ja nie chodzę, bo tak się nie opłaca.
Nie! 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 Fuck! Ale jestem słaby w to. Ale...
Nie, zaraz spadam. Nie, nie, niemożliwe.
Nie.
No nie, tak daleko spadłem.
Fuck! No nie, no. Tak mi, kurde, tak ścina. To jaka kolejna minigierka będzie?
Wiem, strasznie ścina, no nie?
Fuck! Ale mi ścięło. Dobra, jestem chyba ostatni.
Cały czas ścina, ja ledwo co to gram.
Ja ledwo co grałam. Kurde, muszę się... Ty, ale spadłeś.
Spadł.
Tam już miejsca nie ma i w ogóle.
Nie miałem szans, bo tam była dziura i była okrążona cała dziura podwójna. Ja już bym tam nie doskoczył.
Fuck, jesteśmy na przedostatnim piętrze.
Co?
No.
Już ostatnie. What the hell? Ktoś wypadł.
Nie wiem, mi na razie chyba dobrze idzie. Jeszcze... Fuck, jestem na ostatnim piętrze. Ale na ostatnim piętrze masakra. No fuck, użyłem double jumpa i spadłem.
Ja jeszcze jestem na przedostatnim. Jak tu nie ma żadnych klocków. Ach, chłop mi zepsuł.
No.
Ciekawe, która będę miał miejsce, kurde.
Zapadłeś?
LOL! Drugie miejsce!
A ja, poczekaj, ja miałem trzecie.
Prawie wygrałem!
No.
Bym gościa ścisnął.
Dobra, więc widzimy się na kolejnej minigierce.
Dawaj jeszcze jedną mapkę.
Albo dobra, jeszcze jedna mapka. To widzimy się po krótkiej przerwie.
To krótkie.
Siema, witam was po krótkiej przerwie i gramy na kolejnej arenie. I myślę, że bardziej się teraz ogarnę i spróbuję wygrać.
Miałem drugie, więc nie muszę się ogarniać. Najlepsza jest taka olbrzymia, no nie?
No.
Ciekawe, które miejsce teraz zajmie. Pewnie ostatnie.
Zbanowano za killaura.
I to.
Kurde. A wiesz, co ja zrobiłem? Bo chciałem skoczyć tak double, co nie? I użyłem double jumpa i spadłem do dziury.
Ja nie używam double jumpa.
Ale pa, ja tak chciałem i tak chciałem skoczyć.
Ja zbieram double jumpy. Dobra, to nie ma rękę, bo jeszcze będę musiał coś tam odrobić z przyrody na piątek, bo pojadę w środę, w czwartek, wrócimy i co?
No.
Będziemy musieli na piątek odrabiać.
No. Dawać, 7 osób. Dobra, przerwa, jak będzie się zaczynać mapa, to wrócimy.
Możesz dać.
Dobra, już zaczynamy i tak, gromy, łoto.
Zaraz nas wywali.
Zaraz może nagram kolejny odcinek, na którym pokażę wam mój serwer i tyle. Dobra.
Ta następne, a nie lepiej dać pauzę i wejdziesz na serwer i im pokażesz?
No może ja cię kręcę, teraz jeszcze bardziej ścina.
Wiem. A, jak ścięło! Prawie spadł.
Kurde, chciałem... Ja spadłem. Ale ścina, masakra, muszę iść na inną minigierkę.
Ja też.
Ja w ogóle tu jest jakiś gościu, który jest niewidzialny i...
Takie nudy do nagrywania. Znaczy, takie nudy. Ale gościu jakiegoś gościa. No nie, po co ja speedowałem? Patrz, miałem klocka przed sobą, speedowałem, spadł.
Dobra, mam zero double.
Po co ja tam po co ja tam po co?
Mam zero double jumpów.
O, ale lok, ale lok.
A ty jesteś jeszcze na dole, ja jeszcze się utrzymuję na tym piętrze, ale zaraz, zaraz spadnę, bo tu są już dwa klocki. O, właśnie dlatego. Fuck!
Spadłeś?
No, spadłem, dobra. Fuck! Nie! Ale tu jest mało klocków na tym trzecim piętrze.
Będziemy mieli razem ostatnie miejsce.
Skąd wiesz?
No bo patrz.
O! Nie! Fuck! Jak ja skoczyłem!
To już jest ostatni.
Jesteś pierwszy, panie Damianie.
Tak, ja jestem właśnie ostatni. Jeszcze nikt nie spadł, chłopie.
Ta, ty już spadłeś na sam dół?
No. Zaraz spadnę.
Ja tu próbuję.
A ty na którym jesteś piętrze?
Na czwartym.
Co? Jestem na przedostatnim.
A ja też jestem na przed. I jestem właśnie na ostatnim.
Ja też. Jakie dziury! Tu się grać nie da.
O, byłeś koło mnie, ja bym prawie...
Tak.
No nie! No nie, dobra.
Prawie ostatnie miejsce. Nie, sprint mi się nie włączył i spadł.
Dobra, więc widzimy,
O, chociaż trzecie miejsce. Fajnie.
ja szósta. Widzimy was na kolejnym.